Kościół każe zwyciężać siebie, swoje złe skłonności, pomaga wydobywać siebie z nałogów, bankrutów oczyszcza w pokucie, osłabłym siłom ludziom dodaje mocy Bożych, zmusza do nieustannego rachunku sumienia, obudza szlachetne ambicje postępu moralnego, zwalcza największego wroga ładu w świecie, jakim jest grzech. Kardynał Stefan Wyszyński, 28 sierpnia, niedziela, Dzień Pański. Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór, siemanko, witajcie moi drodzy. I tak jak co dzień, także i dzisiaj dzielimy się słowem z Dziennika Duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej z Panem Jezusem, Słowo Pouczenia. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
Słowo zostało zapisane we wtorek, 8 października 1991 roku o 7:50.
Jeśli cierpisz, oddaj mi swoje cierpienie, abym mógł uczyć rzeczy święte w duszach tych, którzy są powodem Twojego bólu. Świadomość tego niech da pokój i radość Twemu sercu. Nie myśl o tym, że brak Ci człowieka, który mógłby wesprzeć Cię w chwilach trudnych, ale masz Boga, który prawdziwie jest Twoim wsparciem i ostoją i który czuwa przy Tobie dzień i noc. Jeśli otrzymujesz wyższy dar, nie cofaj się do mniejszego. Upadek może być łaską, jeśli prowadzi do opamiętania. Gdybym przez dopuszczanie powszechnych upadków nie utrzymywał Twego serca w pokorze, inne, o wiele gorsze upadki zniszczyłyby Twoją duszę. Cisza grobu jest pozorna. Śmierć ciała daje pełnię życia duszy. Z Psalmu 101.
Chcę opiewać łaskę i sprawiedliwość. Chcę śpiewać Tobie, o Panie. Kroczyć będę drogą nieskalaną, gdyż do mnie przybędziesz. Będę postępował ze szczerym sercem pośrodku mojego domu. Nie będę zwracał oczu ku sprawie niegodziwej. W nienawiści mam przestępstwa. Nie przylgną one do mnie.
Kropka. Pozdrawiamy serdecznie, dobrego czasu, pięknej niedzieli. Siemanko, z Panem Bogiem, ciao ciao. Przemek, Marny Pyłek
Żona Przemka Bogusia.
i
Hania, dziadka Przemka i babci
Bogusi, wnuczka.
Bobusi. Wnuczka.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem i z aniołkiem.
Pa, pa.
I moja Elza też będzie.
W niebie.
W niebie.